Witamy w nowym filmie. Dziś będziemy mówić o naszych nowościach kosmetycznych. Ostatnio byliśmy z na zakupach i kupiłyśmy kilka nowych produktów. Mamy tutaj kolorówkę i pielęgnację.
Tak, a taki film pojawił się jesienią, właśnie jesienne nowości, bardzo Wam się spodobał również, więc stwierdziłyśmy, że nagramy e, kolejny odcinek.
Tak.
Więc dzisiaj nowości w pielęgnacji, w makijażu, w akcesoriach.
Tak.
Zapraszamy.
Zaczniemy może od kolorówki, bo mamy jej znacznie mniej niż rzeczy do pielęgnacji, ale może ty zaczniesz pierwsza, bo masz aż trzy produkty, ja mam tylko jeden, więc...
Tak, zdecydowanie. Tak, mam trzy produkty, zacznę od tych sławnych gąbeczek Blend it. Zamówiłam sobie dwa egzemplarze i mam tutaj jeden taki marmurkowy czarny, ale mam też szary, tylko że on już jest brudny, bo dzisiaj się nim malowałam. I to jest taka troszeczkę tańsza wersja Beauty Blendera.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest to samo, bo troszeczkę według mnie różni się ta struktura, yy, bo to jest taka bardziej gąbkopianka. Jak ją będziecie zwilżać pod wodą, to to widać, że ona troszkę tak zastyga w jednym kształcie. Ale jeżeli chodzi o nakładanie podkładu, sprawdza się naprawdę dobrze, równie dobrze jak Beauty Blender. Ja jednak mimo wszystko bardziej lubię Beauty Blendera, tego oryginalnego, jakoś lepiej współpracuje z moją skórą, ale te gąbeczki Blend it również są tak na pierwsze wrażenie całkiem w porządku. Mam je już tak około dwóch tygodni, póki co używam, sprawdzają się ok, ale na taką dłuższą opinię trzeba poczekać, bo też jestem ciekawa, jak będzie wyglądać użytkowanie tej gąbeczki, czy ona taka będzie w stu procentach mm, ten sam kształt, nie rozwali mi się, bo ja troszeczkę tak drapię, często jak paznokciami tutaj wbijam, to też gąbki szybko się rozpadają, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ten sam kształt miała po miesiącu.
Cena tych gąbek to czterdzieści chyba cztery, trzy złote, już nie pamiętam, bo ja kupiłam je w jakimś takim, takim paku, pakiecie, po prostu były dwie i były taniej, więc dwadzieścia złotych za jedną jestem w stanie dać, no porównując do Beauty Blendera za osiemdziesiąt, różnica jest kolosalna, więc yy, na razie całkiem fajnie się te gąbeczki sprawdzają.
W pakiecie. Mhm. No tak, no to różnica.
Dwie nowe palety to jedna z Urban Decay, druga z firmy Zoeva. I ta z Zoewy, Zoiwy, nie wiem do końca jak to wymawiać poprawnie, yy, jest wspaniała i jestem w niej zakochana. Pigmentacja jest tak ogromna, że ja byłam w ogóle w szoku, jak pierwszy raz ją użyłam. No to w ogóle...
O, jest jak super.
Wiecie, ja zawsze palety poznaję często po jasnych kolorach. Jak dotknę jasny kolor i on tak naprawdę jest mało widoczny na dłoni, to stwierdzam, że no, może być różnie.
Nie do końca.
W tym przypadku, jak biorę ten najjaśniejszy odcień, to widzicie, że jest ślad na palcach.
Mhm.
Ta paleta jest rewelacyjna, ma przepiękną mieszankę kolorystyczną. Jedyny minus, naprawdę jedyny jaki widzę, to brak, brak lusterka.
Lusterka.
To jest to wszystko. Mamy tutaj dziesięć kolorów, które nie dość, że są bardzo trwałe, na maksa napigmentowane, to jeszcze przepięknie się razem blendują. Bardzo ładnie łączą się ze sobą.
Mhm.
Nie ma tutaj problemu z krawędziami, z granicami. Wszystko to jest tak naprawdę pędzel sam maluje i nie macie większego problemu ze zblendowaniem tych cieni. Ja ją pokochałam bardzo za te kolory takie rudawe, rdzawe, bo tutaj macie fajne takie rdzawe
Piękne mają. Mhm.
Trzy.
odcienie i to też jest fajna mieszanka, bo część odcieni jest matowych, a część jest odcieni takich satynowo-błyszczących. Przepiękna paleta, odkrycie w ogóle ostatnich miesięcy. A ta paleta z Urban Decay MOONDUST to jest paleta cieni błyszczących, więc ona automatycznie będzie używana rzadziej. Yy, najbardziej spodobał mi się ten kolor taki różowo-złoty, bo on daje piękne wykończenie, jeżeli chodzi o wewnętrzny kącik, albo o taką, taki punkt świetlny na środku powieki.
Kącik. Mhm.
Więc te cienie do bardzo zwariowanych makijaży, bo są dosyć błyszczące, zwariowane, sylwestrowe, karnawałowe. I to są cienie troszeczkę takie foliowe, one mają taką fajną kremową konsystencję, takie metaliczne, więc jak nakładamy je na powieki, to w ogóle najlepiej mi się nakładają palcami, wtedy fajnie przyklejają się do powieki.
Konsystencję. Mhm. Mhm.
Ta paleta według mnie raczej jako dodatek do makijażu, niekoniecznie wykonacie cały makijaż tylko tymi kolorami.
No chyba że to będzie makijaż zwariowany, sylwestrowy, andrzejkowy, no to wtedy tak, ale na co dzień może być lekki problem.
No to może wtedy tak. Nie, tutaj są same błyski, same cienie metaliczne, takie foliowane, więc nie wydaje mi się, że na co dzień one są odpowiednie.
Mhm.
Aczkolwiek jako dodatek pigmentacja jest również świetna i te kolory są takie trójwymiarowe, błyszczą się na różne sposoby w zależności od światła.
Fajnie. Taki imprezowa paleta.
Bardzo fajna i też właśnie będę ją testować.
Okej. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to mam tylko puder. I to jest puder z tej serii Careblend. Ja mam kolor medium i to jest mój drugi już puder. Kiedyś miałam chyba w tamtym roku jeden.
Tak.
Zachwycałam się nim, on był też w ulubieńcach i ostatnio używałam właśnie z L'Oreala, puder skończył mi się i Justyna jak robiła właśnie zamówienie w Douglasie, na Douglasie, to mówię, zamów mi przy okazji ten puder.
Na Douglasie. Mhm.
Ja jestem tym pudrem naprawdę zachwycona, on się u mnie świetnie sprawdza, właśnie przez to, że nie dodaje takiego efektu pudrowości na twarzy. Bardzo fajnie on matuje skórę, bardzo dobrze utrwala makijaż, po nim też super się aplikuje właśnie bronzer, róż, róż rozświetlacz. Fakt, że on jest przeznaczony do skóry suchej, ale Justyna go też ma i mm, jest ok.
Ja używałam go. Jest okej, naprawdę.
Mhm, także polecam Wam M A C.
Teraz czas może na pielęgnację i zacznijmy od pielęgnacji włosów.
Włosów.
Mamy z Kasią dwa produkty z takiej nowej, nowej linii, nowej firmy, której wcześniej nie znałyśmy. To jest japońska marka Shikioriori Tsubaki. Znalazłyśmy to w Rossmannie i było to na promocji, więc w sumie to tak nas zachęciło jeszcze bardziej.
Stwierdziliśmy, że przetestujemy, tym bardziej. Mhm.
Moja kosztowała esencja mgiełka chyba około trzydzieści złotych.
Moja coś dwadzieścia cztery, tylko że ja mam właśnie maskę regenerującą, to masz mgiełkę do włosów, więc...
Tak, ja mam mgiełkę do włosów.
Mm.
Yy, może dwa słowa, bo użyłam ją wczoraj i dzisiaj, więc tak mogę powiedzieć właściwie takie pierwsze wrażenie. Jest to, słuchajcie, nawilżająco regenerująca esencja do włosów z olejkiem Tsubaki, aminokwasami i ceramidami. Jest to produkt bardzo lekki, wydaje mi się, że przeznaczony do, dla posiadaczek włosów podobnych do moich, czyli dziewczyn, które nie lubią obciążenia, nie lubią takiego przyklapnięcia, czyli delikatne nawilżenie, takie odżywienie i właśnie taki delikatny efekt ta esencja moim włosom zapewnia.
Mhm.
Bardzo ładnie się rozczesują, ładnie się błyszczą, E, widzę takie delikatne nawilżenie i to jest super rozwiązanie dla osób, które nie do końca lubią odżywki.
Mhm.
Czyli ja często po prostu myję włosy szamponem, nie mam czasu ani ochoty nakładać odżywki i czekać, więc po wyjściu spod prysznica po prostu psikam tą mgiełką włosy, bardzo ładnie się wchłania, pięknie też pachnie, bo to jest taki zapach kwiatu wiśni.
Mhm. Masz spokój. Mhm. Tak.
Kwiaty, bardzo kwiatowy i delikatny.
Mhm. Kwiatowy jest bardziej. Mhm.
Więc y, pierwsze wrażenie jak najbardziej na plus, będę testować dalej, zobaczymy, czy nie wysusza włosów.
Mhm.
Ale póki co dam znać, nie przeciąża, ładnie nawilża, pięknie pachnie, więc takie pierwsze wrażenie bardzo pozytywne.
Pewnie dasz znać jeszcze. Mhm. Okej. Ja z tej samej serii mam maskę, bo ostatnio mi się skończyła maska do włosów, a wiecie, że ja bardzo lubię testować produkty do włosów, więc zaopatrzyłam się w coś bardziej nawilżającego niż taka zwykła mgiełka.
Tak, zdecydowanie.
Ja właśnie mam z tej samej ser- serii terapia intensywnie regenerująca z olejkami Tsubaki, aminokwasami i ceramidami, czyli ta sama seria, którą ma Justyna. Ja nie miałam okazji, szczerze mówiąc, testować jeszcze tej maski, ale na pewno Wam dam znać, mm, jakie są moje pierwsze wrażenia. Tą maskę używa się w taki sposób, że najpierw myjemy włosy, osuszamy je ręcznikiem i następnie nakładamy tą właśnie maskę na piętnaście dwadzieścia minut i spłukujemy. No i ja jestem ciekawa, tym bardziej, że nigdy nie używałam produktów japońskich, jeżeli chodzi o włosy.
No właśnie o włosy, no nie?
Ma też bardzo fajną, gęstą konsystencję, więc y, dam Wam na pewno znać.
O, ładnie pachnie. Tak, bo te też kosmetyki pojawiają się w niektórych Rossmannach. My mamy obok siebie taki bardzo dobrze zaopatrzony, więc po prostu mamy okazję tak dostrzec różne nowości, ale wydaje mi się, że te kosmetyki no nie będą w każdym.
Mhm. Mhm. W każdym. Nie, na pewno, bo ja też yy, widziałam obok nie, nie było tych rzeczy, więc zobaczymy.
Więc jest różnie w tym temacie, prawda? No ale ciekawe, prawda?
Damy znać, na pewno.
Zobaczymy.
Ja mam jeszcze tutaj jeden produkt, jest to olejek arganowy i, i muszę Wam powiedzieć, że ostatnio miałyśmy z Justyną kilka wyjazdów i też nam się szykuje kilka wyjazdów i też mi się szykuje wyjazd do Edynburga, także poszukiwałam produktu do włosów, którego, który będę mogła zabierać ze sobą. Bo ja mam wszystkie produkty do włosów, czy to maski, czy odżywki, czy jakieś spraye, cokolwiek chroniącego do włosów w dużych butlach.
W dużych butlach.
I, i jak na przykład wezmę sobie ten szampon i odżywkę, to na resztę innych produktów po prostu nie mam miejsca. I kupiłam sobie taki właśnie olejek arganowy w małym pakowaniu. Sama jestem ciekawa, że wiecie, olejek arganowy to każdy doskonale zna, ale jestem ciekawa, czy akurat ten konkretnie mi się sprawdzi. Fajne jest to, że akurat właśnie ten olejek arganowy jest przeznaczony do włosów, czyli będę go mogła używać jako produkt chroniący przed wysoką temperaturą, jako produkt nawilżający, produkt na końcówki, więc taki kompaktowy, w małym opa- małym opakowaniu, uniwersalny, mhm.
Uniwersalny.
więc cieszę się go, że znalazłam, bo ostatnio jak byłyśmy w Warszawie i nie miałam moich produktów pielęgnacyjnych do włosów, to jednak te włosy nie były takie fajne, więc ja muszę mieć kompaktowo wszystko ze sobą, więc ten olejek mam nadzieję, że mi się sprawdzi.
I to też w Rossmannie?
I też w Rossmannie.
Słuchajcie, ja mam lokówkę i to jest taki nowy zakup. Stwierdziłam, że z racji tego, że mam dłuższe włosy, które będę obcinać notabene, ale na ten czas Na ten czas, gdzie rzeczywiście one są już długie, chciałam spróbować lokówki mm, o takiej grubej średnicy, bo tutaj mamy lokówkę z BaByliss i to jest trzydzieści osiem milimetrów.
Ale masz teraz Dłuższe.
Tą, którą mam w domu, to jest trzydzieści dwa milimetry i ona kręci takie loki dosyć widoczne, o grubym skręcie, mm.
Mhm.
mocno skręcone wtedy są włosy. A ja potrzebowałam, właściwie chciałam przetestować coś, co moje włosy będzie bardziej układać w takie ba-, bardzo delikatne, luźne fale, nie do końca skręcone loki.
Loki.
Jest to lokówka firmy BaByliss Pro Titanium, czyli tytanowa, o grubej średnicy trzydzieści osiem milimetrów, tak, już, tak jak już powiedziałam, i robi bardzo ładne, delikatne loki. Nie ma tutaj skrętu mocnego, więc dla osób, które lubią loki, takie widoczne, to ta lokówka jest niewypałem. Ale dla osób, które te włosy chcą ułożyć, chcą je ułożyć w takie, e, bardziej łagodne, luźne loki, które będą miały ładny kształt, fale, jest idealna.
Nadać kształt. Fale. Mhm.
Jedynym minusem, jaki widzę, to jest to, że tutaj kręcąc, e, lokówką, pod palcami macie przyciski.
A, i że się wyłącza.
Tak. Ja bardzo często miałam sytuację, a już używam tej lokówki jakiś czas, że wyłączałam po prostu przycisk, e, ładowania i zmniejszałam lub zwiększałam sobie temperaturę. No bo trzymając tutaj po prostu to jest nieuniknione.
Mhm.
Jeżeli chodzi o temperaturę, mamy tutaj maksymalnie dwieście stopni Celsjusza, więc, yy, tak okej, chociaż ta moja poprzednia ma dwieście dwadzieścia, to już jest taką petardą. Powiem Wam, że jestem z niej zadowolona. Chciałam też wypróbować lokówkę z klipsem, bo ta poprzednia...
A właśnie, a nie, nie robi ci takich, takich zagięć?
Nie, nie, nie robią się zagięcia, nie, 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 nie robią się żadne łamania.
Takich łamań? Muszę przetestować ją.
Trzeba troszeczkę się z nią pomęczyć i się do niej przyzwyczaić, najbardziej ogarnąć, w którą stronę kręcić, żeby tych załamań nie było. Bo po prostu tutaj czasem kręcąc w taki sposób, że zaczniesz wyginać ją, to robisz to załamanie.
No. Mhm. A, no tak.
Więc trzeba to po prostu zrobić umiejętnie i przyzwyczaić się do tej lokówki. Ale robi bardzo ładne, luźne fale, takie te włosy są mm, u mnie na takich włosach półdługich. To jest efekt takiego fajnego wyciągnięcia na szczotce, gdzie na przykład grzywka jest w tą stronę, tutaj jest w tą stronę. Wiecie, to jest taki łagodny lok, łagodne ułożenie.
Rozumiem.
To jest bardziej fala.
Taka bardziej fala. Mhm.
To jest też, wydaje mi się, lokówka bardzo dobra dla długich włosów, więc Kasia, przetestuj, bo mm, Ty lubisz takie fale, lubisz takie powyginane troszeczkę włosy delikatnie, więc wydaje mi się, że ta lokówka taki efekt Ci zapewni.
Muszę ją przetestować. Pożyczysz mi ją, dobra? Zobaczymy. Mhm.
Kosztowała ponad dwieście złotych, więc to nie jest tani zakup, ale tak ogólnie na razie jestem z niej zadowolona. Mm, to, co robić, robi, więc, e, wydaje mi się, że sprawdzi się na przyszłość.
Mhm. O, moim kolejnym produktem będzie maseczka Origins Drink Up Intensive. Ja o tej maseczce słyszałam chyba z każdej strony, wszędzie. Każdy o tej maseczce mówi.
Wszędzie, w całym internecie.
Ym, wiem, że nasza Karolina, pozdrawiamy Cię, mówiła na Snapchacie.
Tak.
Moja taka znajoma też opowiadała, Ola opowiadała, wszyscy tą maseczką są zachwyceni. I ostatnio sobie ją kupiłam, bo ona jest przeznaczona do suchej skóry, a ja taką właśnie mam, tym bardziej też lubię testować maseczki. I ja lubię maseczki, które zostawia się na całą noc, czyli nakładamy, nie musimy się przejmować, że trzeba ją zmyć.
Mhm. A, na łatwiznę.
Na łatwiznę troszkę poszłam. I właśnie kupiłam ją w W Sephorze. Ja tą maseczkę użyłam dwa razy i powiem Wam, że jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia, to jest całkiem fajna, ale z taką większą recenzją chyba chcę się jeszcze wstrzymać, bo jednak po dwóch razach to też jest ok, ale mm,
Mhm. A czy jesteś zachwycona tak, jak wszyscy się zachwycają?
no właśnie nie do końca. Więc tak było ok, ale wow, mam bardziej po tych maseczkach w płachcie.
Że jest takie wow.
Takie, że widać, ściągam tą maseczkę w płachcie i widać, że twarz jest naprawdę fajnie nawilżona, rozświetlona.
Mhm.
Tak po użyciu tych dwóch stwierdzam, że jest ok, ale też nie chcę jej skreślać, powiedzieć, że, że jest zła, więc muszę ją po prostu bardziej przetestować.
Mhm.
Przede wszystkim ta maseczka pięknie pachnie i bardzo fajnie się też rozprowadza na twarzy, czyli aplikacja jest bardzo łatwa i szybko ona się wchłania. Rzeczywiście fajnie nawilża tą skórę, ona jest po niej taka błyszcząca, ale jednak myślałam, że przez ten zachwyt to mm, oczekiwałam czegoś lepszego. Myślałam, że jak wstanę, to moja twarz będzie jak nowonarodzona, ale jednak tak nie jest. Więc daję jej jeszcze szansę.
Pięknie pachnie. Dobrze, słuchajcie, kończymy powolutku. Mamy tutaj jeszcze trochę y, Rossmannowych zakupów takich pielęgnacyjnych, właściwie całego ciała.
Z Rossmannowych zakupów.
I ja zacznę od kuli do masażu. Zaciekawił mnie ten produkt w Rossmannie, bo to jest ta seria For Your Beauty, Wellness akurat. I ta kula do masażu kosztowała chyba do dwudziestu złotych. Nie była jakaś super droga, więc stwierdziłam, że przetestuję.
Mhm.
Macie tutaj z tyłu taki otwór, gdzie wlewamy olejek i wykonujemy masaż całego ciała.
Uuu.
Jeżeli macie spięte mięśnie, jakieś takie delikatne zakwasy, czy po prostu potrzebujecie odprężenia, zamiast na przykład standardowego aplikowania balsamu, możecie się poolejkować i pomasować przy okazji taką kulą.
Zakwasy.
Nie wiem, czy będzie działać dobrze w walce z celulitem czy z rozstępami, ale wydaje mi się, że na jędrność skóry na pewno ma pozytywny wpływ. Ja to używam tak, że właśnie wlewam tutaj do, tej, do tego otworu z tyłu kropelkę olejku, łapię za tą e, całość, bo to jest też bardzo wygodne, bo tutaj są takie silikonowe wstawki, które podtrzymują tą kulę w dłoni i wykonuję masaż całego ciała.
Mhm.
Nie jest to bolesne, to jest bardzo delikatne, mega przyjem-, przyjemne i relaksujące, więc jeżeli po kąpieli macie czas zrobić sobie takie domowe spa w łazience, świetna sprawa.
Relaksujące, przyjemne.
Pięknie, y, też skóra od razu jest nawilżona przez ten olejek, ale też super wymasowana, aż musi się masować.
No dobrze, właśnie to. Już przestań.
Naprawdę fajny gadżet, niedrogi, ogólnodostępny, szukajcie tego w Rossmannie. Ja bardzo lubię, przyznaję, używać tej kuli do masażu na nogi, szczególnie na okolice ud i pośladków, bo to mam wrażenie taki obszar, który potrzebuje na maksa ujędrnienia i wymasowania.
Mhm.
I jest to bardzo przyjemne, delikatne, to nie są takie, mm, wiem, że dziewczyny na siłowni masują się takimi rollerami, które są troszeczkę bolesne i tak na maksa rozbijają mięśnie i zakwasy.
Bolesne.
Tak ten jest bardziej delikatny, już przestanę się ma- masować, relaksujący yy, i wydaje mi się, że naprawdę przydatny w każdej łazience, jeżeli potrzebujecie relaksu.
Relaksujące. W ostatnich naszych ulubieńcach kosmetycznych ja mówiłam Wam tam o maśle do ciała z Body Shopu.
I dziękuję za wszystkie polecone produkty przez Was, bo było tam ich mnóstwo.
Tak, bardzo dużo.
I z tego, że my byłyśmy w Rossmannie, Justyna dostrzegła jeden z produktów, które któraś z Was nam polecała, tak nam się wydaje.
Tak mi się wydaje. Mhm.
I jest to Bielenda Vegan Friendly, masło do ciała Karite i on tutaj, to masło zawiera naturalne kwasy omega trzy i sześć oraz witaminę E. Ja bardzo lubię masła, więc stwierdziłam, że jak już korzystając z okazji, że jesteśmy na tych zakupach kosmetycznych, to zaopatrzyłam się również w to masło. Mam nadzieję, że będę zadowolona. Ten, w ogóle przeczytałam, że to masło może być od otwarcia tylko przez cztery miesiące, więc mamy tak naprawdę krótki okres do zużycia.
No bo ono chyba ma dobry skład, jest bardziej na to, po tej stronie naturalnej.
Właśnie bardziej naturalnych.
Mhm.
Widzę, że tutaj jest mm, pochodzenia roślinnego, y, nietestowane na zwierzętach, prosta receptura, przyjazna Twojej skórze, więc bardzo chętnie sobie ten, y, to masło po prostu przetestuję. Pięknie pachnie, bo ja y, otworzyłam to i wczoraj sobie używałam.
Spróbujmy je.
Bardzo szybko się wchłania i ma taką kremową, mięciusieńką konsystencję.
No.
Widzisz to? Tak jak masz taki, jak masełeczko.
Mm, przyjemne.
Ja lubię właśnie, dużo bardziej chyba mi to pasuje niż jednak zwykłe balsamy. Jakoś chyba się przerzucę na te takie masła, bo jakoś lepiej one działają na moją skórę, bardzo fajnie nawilża. Pachnie tak, wiecie, ja się Wam powiem, delikatnie tak, jakbyście były w salonie kosmetycznym.
Delikatnie. Bardzo. Tak. Ale bardzo delikatnie, nie drażniąco.
Nie.
To nie jest zapach maseł z Body Shopu.
Na pewno nie. I uwa- uważam, że ten zapach też nie będzie tak mocno yy, trwały i mocny, ale to nieważne.
To jest
Myślę, że super on będzie nawilżał skórę i bardzo fajnie przetestuję sobie i cieszę się, że go zakupiłam.
bardzo ładnie nawilża. Już widzę.
Cena chyba czternaście dziewięćdziesiąt, więc dużo tańsze niż te z Body Shopu.
Super.
Yy, no zobaczymy.
No bardzo dobry skład.
Pojemność dwieście pięćdziesiąt. Wyczytujesz tam, tak?
Nie, naprawdę fajny, krótki, dobry skład, więc dlatego też może to masło jest ważne cztery miesiące, ale już tak widzę po dłoniach, że bardzo fajnie się wchłania.
Fajnie, super nawilża. No ja jestem z niego bardzo zadowolona. No zobaczymy dalej.
Zobaczymy.
Też na pewno Wam dam znać. Yy, kokosem, ale ja mm, nie do końca, tak wiecie, z kokosem takich słodkich zapachów ja nie do końca lubię, yy, dlatego zdecydowałam się na ten, ale tak po, na, po dłoni, no super jest, no nie, fajnie nawilża, jest taki, szybko się wchłania, nie pozostawia takiego tłustego filmu, skóra jest nawilżona, więc to co, no i czternaście dziewięćdziesiąt.
Chyba była wersja jeszcze z kokosem. Więc ja może... Mhm. Powiem Wam, że pozytywne zaskoczenie. Naprawdę. Dobrze, moi drodzy, kończymy ten film o nowościach kosmetycznych, taki trochę haul kosmetyczny, pierwsze wrażenie, miks wszystkiego w zasadzie.
Taki miks, miks.
Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle używałyście któregoś z tych produktów, czy coś się w ogóle u Was sprawdziło, co myślicie.
Albo może Wy kupiłyście jakieś ostatnio fajne, nowe rzeczy godne polecenia, to też napiszcie nam w komentarzach, my sobie sprawdzimy, bo my zawsze czytamy komentarze, przy okazji zawsze coś tam kupujemy, co Wy polecacie, więc dajcie nam znać.
No i widzimy się w kolejnych filmach.
My się z Wami żegnamy i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!
Pa!